Hej mordeczki, dzisiaj nagram dla Was szybkie Q and A, także przechodzę do pytań. Spotkałaś się kiedyś z taką sytuacją, w której ktoś zachował się rasistowsko w stosunku do drugiej osoby? No wydaje mi się, że coś tego typu było, że jesteś podobny do muzułmana, nie wiem, coś w tym stylu, jakieś takie głupoty, ty Arabie i temu, ale nie było to raczej jakieś takie w stylu obraźliwym, tylko bardziej w żartach. Justinek czy Kwiatuszek? Podejrzewam, że chodzi tu o Justina Biebera i Dawida Kwiatkowskiego. Żaba, zejdź z drzwi. Zejdź z drzwi. Dziękuję. Tak. Ym, no ja lubię ich obu na swój sposób i po co w ogóle mam wybierać? Ym, piętnaście faktów dla mnie, nie będę nagrywać piętnastu faktów, bo trwałoby to za długo. Jak chcecie, wejdźcie na mój film czterdzieści faktów o mnie, który był nagrywany na początku i trochę faktów się już pozmieniało, ale to nieważne. Czy masz jakieś plany na przyszłość? Oczywiście, że mam plany na przyszłość i wiele razy już mówiłam o planach na przyszłość, że chcę yy, otworzyć swoją firmę, chcę wybudować swój własny dom i tym podobne. Vansy czy conversy? Zależy, ponieważ ja nie lubię butów z wysokim stanem, ym, że tak to powiem. Więc pod tym względem vansy, jeśli chodzi o te wyższe conversy, aczkolwiek i vansy, i conversy podobają mi się bardzo i mm, zastanawiam się nawet nad zakupem conversów tych z niższym stanem czarnych. Co potrafi Ci szybko zepsuć humor? Jak ktoś mnie drażni albo jak ktoś każe mi sprzątać. Co robisz, by być szczęśliwym człowiekiem? Staram się spełniać swoje pasje i realizować się i jak najwyżej skakać do góry. Czy jest ktoś, kogo nienawidzisz? Tak, są osoby, których nienawidzę i nie będę Wam tutaj mówić, kogo nienawidzę, bo to moja prywatna sprawa. Masz jakieś plany na weekend? Tak, ym, w ten piątek piszę pierwszy egzamin zawodowy T trzynaście i później dwudziestego trzeciego drugą część tego egzaminu, także w weekend być może będę świętować to, że pisaliśmy już ten egzamin. Czemu życie jest takie trudne? Bo niełatwe. Czym jest pamięć? Pamięć jest to pamięć o różnych rzeczach. Może być pamięć do, do nauki, może być pamięć do zdjęć, może być pamięć do wspomnień. Moim zdaniem pamięć to tak naprawdę pamięć o ludziach i o wspomnieniach takich najpiękniejszych z życia i to jest chyba najważniejsze. No i żeby pamiętać o urodzinach, imieninach i temu podobne. Jakie Twoim zdaniem jest najpiękniejsze słowo na świecie? Nie wiem. Kocham. Czy według Ciebie są zombie?
Zombie są tylko w moich ukochanych serialach i w filmach, ale kto wie, może kiedyś ludzie zrobią jakąś głupotę i zombie naprawdę będą istnieć, nigdy nie wiadomo. Jakie wybrałabyś życie? Życie bogacza i płytkie perspektywy na życie, czy życie mało zamożne, ale za to mieć prawdziwe cele w życiu i priorytety? Ym, no to drugie, bo jak mam nie robić nic i tylko mieć kasę i trzaskać tą kasą i być w ogóle takim człowiekiem bezużytecznym, to chyba jednak pod tym względem wybrałabym mieć te priorytety. Co przynosi największy ból? Myślę, że mimo wszystko taki ból psychiczny przynosi to, kiedy osoby, na których ci zależy, po prostu mają w ciebie wywalone, że tak powiem delikatniej. No i najzwyczajniej w świecie z czasem zaczynają ciebie ignorować i mieć cię po prostu głęboko w poważaniu. Jakimi zasadami kierujesz się w życiu? Po prostu spełniać się, być uczciwym, dobrym człowiekiem i korzystać z życia jak tylko się da. Czym kojarzą Ci się dmuchawce? Dmuchawce kojarzą mi się z pyłkami, a pyłki kojarzą mi się z alergią, przez którą najzwyczajniej w świecie robię się nagle załzawiona i kicham. Czy potrafiłabyś zabić kogoś w obronie własnej lub bliskiej Ci osobie? Nie podpowiem na to pytanie, ponieważ nawet odpowiadałam na to pytanie i to nawet jest film pod tytułem Czy byłabym w stanie zabić człowieka, także oglądajcie trochę, że tak powiem, uważniej, bo tam odpowiadałam dosłownie na to pytanie. Miejsce, które już nigdy więcej w życiu nie chcesz odwiedzić. Nie wiem, czy jest takie miejsce. No, wszystko mi jedno, bo dla mnie najważniejsze to zwiedzać nowe rzeczy, a nie wracać do starych, bo mamy krótko, niby długo, ale też krótko żyjemy, jakby się nie ukrywać. I trzeba jak najwięcej zobaczyć, tak? Jakich lubisz chłopaków? Lubię chłopaków, którzy dzielą moje zainteresowania, chociaż trochę, którzy słuchają, którzy mają jakieś ambicje w życiu, tak? Jak wyobrażasz sobie swoją śmierć? Nie wiem, jaka będzie moja śmierć, bo śmierć może przyjść w każdym momencie i nie wiem, mogę równie dobrze dzisiaj żyć, a jutro wpaść pod samochód, nie wiem, wpaść na zawał, może okazać się, że mam jakąś ciężką chorobę. No nie wiem, jak umrę. Mam nadzieję, że moja wymarzona śmierć to taka, w której przeżyję już na tyle dużo, że będę czuła się w życiu spełniona. Śmierć, w której umrę po prostu w śnie, bez cierpienia, wśród bliskich, których kocham. No.
Najważniejsze w życiu jest to, aby przed śmiercią spełnić wszystko, czego się od siebie oczekiwało, bo jeśli nie będziemy czuć się spełnieni, to no nic nie będzie takie, wiecie, jak powinno. Czy lubisz swoje miasto? Kocham swoje miasto. Gdynia jest pięknym miastem i powiem Wam szczerze, że w każdym mieście, jakie miałam okazję odwiedzić, nie czułam się nigdzie lepiej niż w Gdyni, bo jakby to nie patrzeć, kocham to miasto, uważam, że jest najpiękniejsze na świecie dla mnie i ja osobiście nie chciałabym nigdy mieszkać nigdzie indziej. Czy uważasz się za atrakcyjną? Mm, tak, owszem, uważam się za atrakcyjną osobę i raczej nie zastanawiam się nad tym, bo po prostu wiem, że należę do przedziału bardziej atrakcyjnych osób, gdyż nie, nie uważam <laughs> siebie za brzydką osobę i dużo osób twierdzi, że jestem atrakcyjna i co tu dużo mówić. Po prostu nie czuję się brzydka, nie czuję się nieatrakcyjna, może tak. Co robisz w Sylwestra? Też jeszcze nie mam żadnych planów na Sylwestra, ludzie. Jest czerwiec, jeszcze nawet nie myślę o, czy, o, jeszcze nawet nie myślę o Sylwestrze, ja mam dopiero siódmego lipca urodziny, nawet się nie zastanawiałam jeszcze, czy co robić w urodziny, także tym bardziej nie będę się zastanawiać, co będę robić w Sylwestra. Co u Ciebie? No, wszystkie oceny w szkole już naprawiłam, poprawiłam i, że tak powiem, mam z głowy i jedyne co mogę robić, to teraz walczyć o lepsze oceny, czego mi się aktualnie nie chce, ale powiedzmy, że tylko egzaminy zawodowe mnie czekają i będę mogła w końcu skupić się na YouTubie. Wierzysz w to, że można nauczyć się gadać ze zwierzętami? Raczej wątpię, żeby można było nauczyć się gadać ze zwierzętami, chociaż kto wie, czy w przyszłości ktoś nie wymyśli jakiejś obroży, która będzie potrafiła jakoś przekazać to, co zwierzak ma na myśli, aczkolwiek z drugiej strony to jak wracam do domu, gadam ze swoim kotem jak porąbana. Pytam się, co tam u Ciebie, co robiłaś, żabka, cały dzień? Nikt Cię nie odwiedził, ona do mnie tam gada po swojemu i no, my tak zawsze. Jak według Ciebie dziewczyna powinna poderwać chłopaka, czy to chłopak dziewczynę? Normalnie, na luzie, nikogo nie udawać, po prostu jeśli mu się nie spodoba, to znaczy, że jest niefajny i tyle, i nie dla Ciebie. Także, ale generalnie to chłopak chyba prędzej powinien do dziewczyny zagadać, chociaż w tych czasach to już to się zmienia. Tęsknisz za kimś? Już kiedyś nawet no, odpowiadałam. Czy ja za kimś teraz tęsknię? No tak, tęsknię za kilkoma osobami, ale czy to ważne? Najładniejsza osoba, którą znasz. Nie jestem w stanie powiedzieć, kto jest najładniejszy, bo znam wiele ładnych osób, także wybaczcie. Pomagasz w jakiś sposób bezdomnym lub innym biednym ludziom. Jeśli bezdomny człowiek przyjdzie do mnie pod dom, zawsze jak mam, to dam mu jakieś pieniążki lub jakieś jedzenie. Także tak, jeśli już robię porządki w domu, to zamiast sprzedawać ciuchy, które są naprawdę do noszenia, czy bluzkę z Dolce Gabbana, ym, jakieś nawet firmowe bluzki z Nike, ja nie sprzedaję ich, tylko wrzucam je do Caritasu dla potrzebujących. Więc wydaje mi się, że w jakiś sposób im pomagam.
Lubisz czytać książki? Jak tak, to o jakiej tematyce? Odpowiadałam już kiedyś na to pytanie i lubię czytać książki, ale takie różne, najlepiej jakieś przygodowe, romantyczne i temu podobne. Też jakoś szczególnie włosy. Jest filmik na YouTube, w którym nawet pokazuję, jak układam włosy. Tu macie do niego link, bo nie chce mi się rozgadywać na ten temat. Lubisz małe dzieci? Tak, lubię małe dzieci, o ile nie są to małe diabły. Wolisz coś gazowanego do picia czy niegazowanego? Generalnie wolę napoje niegazowane, ponieważ gaz podrażnia mi, że tak powiem, gardło. Ja w ogóle jestem delikatna na wszystko, czy na ostre potrawy tak samo czuję się nieprzyjemnie. Także wydaje mi się, że wolę niegazowane. Lubisz arbuzy? Tak, lubię arbuzy. Jaki powinien być chłopak dla dziewczyny? Chłopak dla dziewczyny powinien być wyrozumiały, kochany i po prostu starać się rozumieć ją w jakiś sposób, a nie tylko od niej oczekiwać, stawiać warunki i temu podobne. Nie oszukujmy się, że mało jest teraz takich facetów, którzy są prawdziwymi dżentelmenami, że tak to ujmę. No i takich rzeczy chyba mi jednak brakuje. Jesteś śliczna. <laughs> Dziękuję bardzo. Co piszczy w trawie? Nie mam zielonego pojęcia, co piszczy w trawie. Nie wiem, może świerszcze albo jakieś robale. Jak zachowujesz się i o czym myślisz, gdy przypadkowa osoba uśmiecha się do ciebie? Ja jestem osobą, która uśmiecha się do ludzi, także ja też potrafię uśmiechnąć się do kogoś, kogo nawet nie znam i generalnie jeśli ktoś się do mnie uśmiechnie z wzajemnością, to po prostu jest lepszy dzień, bo jak się do kogoś uśmiechniesz, od razu masz lepszy humor, także nie myślę nic, po prostu uważam, że to jest miły gest i za granicą robią to często, a w Polsce to nie jest zbyt powszechne, żeby ktoś uśmiechał się do obcej osoby i raczej uważają cię wtedy za kogoś szurniętego, że tak powiem. Jaki był twój pierwszy telefon? Nie mam zielonego pojęcia, jaki był mój pierwszy telefon i choćbym nie wiem jak bardzo chciała, nie powiem wam, bo nie pamiętam, ale to był jakiś taki znaleziony przez moją babcię, kilka przycisków i temu podobne, także nie ma się czym chwalić. I nawet myślę, że tak lepiej, bo teraz dużo młodych dzieci dostaje drogie telefony, których nawet ja nie mam w tym wieku, także to już pomijam. W wieku nie trzeba mieć jakichś super gadżetów, nie ukrywajmy się, tak? Telefon ma być do dzwonienia i do pisania, a nie do jakichś wydziwiania. Skończę na tylu pytaniach, bo już e, zagadałam się ostro. Do zobaczenia w następnym odcinku i zapraszam do zadawania jeszcze kolejnych pytań, jeśli w ogóle macie na to ochotę, jeśli nie, to nie musicie. Jeśli nie odpowiedziałam na jakieś pytania, to przepraszam. A właśnie, jakby nie było, już mówię, bo zaraz powiecie, że ja nie pamiętam, ale ja pamiętam. Chciałabym pozdrowić Ewelinę, Ewelinę Isadowską oraz Arianator z Polish. Tak, ja to pamiętam. Pamiętam, że obiecałam, także pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmiku.